Ahoj moi drodzy, istnieją takie lektury, które zostawiają po sobie bolesny ślad, nie pozwalają o sobie pod pewnymi względami zapomnieć. Treści w nich zawarte sprawiają, że pojawia się takie niedowierzanie, taka, taka świadomość, że, że tak nie mogło być, że to jest za dużo, że takie rzeczy nie mogły mieć miejsca. Tymczasem okazuje się, że miały i wiele osób podchodzi do nich bardzo lekkomyślnie albo najzwyczajniej w świecie je bagatelizuje i jest to fakt autentycznie wstrząsający. Myślę, że Płuczki, o których dzisiaj słów kilka, zawiera w sobie właśnie taki temat, no, który nie pozostawi nikogo obojętnym, który wydaje mi się wstrząśnie wieloma osobami, które nie zdawały sobie z tego sprawy, które nie miały pojęcia o takim procederze. I ja szczerze mówiąc także nie miałem, bo te, te płuczki, te, te wykopki na, na żydowskich cmentarzyskach, na miejscach, w których byli zabijani przez, przez Niemców w obozach koncentracyjnych, przepraszam, w tym wypadku na terenie Bełżca i, i Sobiboru, no wydawałoby się, że to jest pod pewnymi względami no, no święte miejsce. To jest spoczynek ludzi, którzy zostali bestialsko zamordowani i w końcu e, mają w jakiś sposób spokój, w końcu już to, co najgorsze jest za nimi. Tymczasem ta książka opowiada o ludziach, którzy rozkopywali te groby, którzy szukali w nich kosztowności, bo wiadomo, że Żydzi chowali pewne, pewne kosztowności, dzięki którym może po wyjściu z obozu mogli sobie poradzić, albo to były jakieś pamiątki rodzinne i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście często było tak, że na przykład połykali je w ostatniej chwili, albo mieli złote zęby, no było tego trochę. No i niestety ludzie, o których pisze Paweł Piotr Reszka, rozkopywali te groby i to nie był taki proceder z cyklu, że pojawiło się parę osób, no i to był wstydliwy czas, czas taki, no, o którym się nie mówi głośno, ale to zniknęło. W zasadzie można powiedzieć, że to rozkopywanie miało swoje fazy. Mamy fazę zaraz mniej więcej po, po wojnie, mamy fazę w latach siedemdziesiątych, dopiero później ten proceder był, był krócony, można tak powiedzieć, no ale mimo wszystko miał miejsce i brały w nim udział całe wsie, czasami dojeżdżało się z większych miast, bo można było rzeczywiście się na tym dorobić, można było znaleźć wiele kosztowności i sposób, w jaki autor rozmawia ze swoimi bohaterami, którzy opowiadają o takich rzeczach. Czasami to są to potomkowie, czasami to osoby, które brały w tym udział, czasami są przytaczane sprawy, które e, kryminalne, nie tylko, które miały, miały tam miejsce i, i to są jakieś spisy z akt i pojawiają się co prawda niektórzy świadkowie z różnych stron e, barykady, także mamy taką bardziej bardziej złożoną z różnych, z różnych perspektyw, perspektyw opowieść. Kluczem jest w każdym razie to, że ludzie tacy jak ja, tacy jak wy, byli gotowi pójść, rozkopać te groby, a, miażdżyć te zwłoki, otwierać je, niszczyć, żeby znaleźć kosztowności. I bardzo często tutaj pojawia się, pojawia się usprawiedliwianie biedą. I być może nie mogę się wypowiedzieć do końca, bo ja miałem to szczęście i mam to szczęście, że nigdy nie znalazłem się w takim momencie swojego życia, w którym bieda dotknęłaby mnie bardzo mocno, w której nie miałbym na przykład nie wiem co jeść, nie miałbym za co przeżyć. Aczkolwiek wydaje się, że w tej książce bardzo często, nie wiem czy zawsze, ale bardzo często bieda jest takim usprawiedliwieniem, takim ultimatywnym powodem, dla którego można było robić naprawdę okropne rzeczy. Pojawiają się tu wyjątki, osoby, które mimo wszystko, którym się nie przelewało, ale tak czy siak nie przyczyniły się do szerzenia tego zbrodniczego procederu. Tymczasem tutaj większość osób po prostu, po prostu to robiło. Uważało, że to jest z jednej strony dobry, dobry pomysł na życie, dobry pomysł na dorobienie się, na sprawdzenie sobie, na sprawienie sobie jakichś, jakichś rzeczy, na, na utrzymanie się, na dofinansowanie, nie wiem, budowy domu i tak dalej, i tak dalej. I jestem pełen podziwu dla autora, że był w stanie w tak spokojny sposób rozmawiać z tymi osobami, że był w stanie powściągnąć swoje emocje i dać czytelnikowi rzeczywiście te wypowiedzi i pozwolić mu je ocenić samemu, bo ja pisząc taką książkę nie wiem, czy byłbym się w stanie powstrzymać, bo często te opisy są takie bezwiedne, tak bardzo bagatelizowane przez ludzi. Idę o zakład, absolutnie, stawiam na to każde pieniądze, że gdyby była mowa o polskich grobach, o Polakach, gdzie Żydzi też byli Polakami, więc no to te, też, też tego nie rozumiem. O, o Polakach, którzy, którzy zostali w ten sposób potraktowani, powiedzmy sobie o tak, przez Żydów, no to to by była ogromna afera. Trąbiłoby się o tym w mediach absolutnie wszędzie. I byłby to powód do ogromnego wstydu i smutku i żalu. Tymczasem tutaj można odnieść wrażenie, jeżeli ktoś już jest nieżywy, no to w sumie po co mu te kosztowności? Po co mu to wszystko? Ten brak poszanowania dla woli ludzi, którzy umierali w tak okropny sposób, tak druzgocącą drogą, no jest dla mnie absolutnie niepojęty i nie potrafię tego w żaden sposób usprawiedliwić. Jak już mówiłem, być może nigdy nie znalazłem się na poziomie takiej biedy, ale patrząc na tych bohaterów, nie wiem, Czy oni rzeczywiście byli na takim poziomie biedy, czy może po prostu używają tego jak wygodnego powodu? No mam duże wątpliwości. Przynajmniej tak wynika dla mnie z narracji, narracji autora. Narracji porażającej, bo Reszka nie sili się tutaj na jakieś podkręcanie atmosfery, na budowanie jakiegoś klimatu tej opowieści. On po prostu ma rozmówców. On po prostu daje, <clears throat> oddaje pewne, pewne sytuacje. Tutaj nie ma żadnej afektacji. Tutaj nie ma jakiegoś podbijania tej sytuacji, żeby zrobiła większe wrażenie. Nie. Sam w sobie ten proceder jest tak porażający, tak bolesny, tak trudny, że tu nie trzeba niczego więcej robić. I Reszka to znakomicie wiedział i kapitalnie się ze swojego zadania wywiązał. Jestem pełen podziwu. Jeździć, rozmawiać z tymi ludźmi, wsłuchiwać się w to, nie oceniać ich, zachowywać pewne emocje dla siebie, chować to wszystko w sobie. No to jest wyższa szkoła jazdy i świadczy o, o ogromnej konsekwencji, determinacji. Fakt, że ta książka wyszła i wyszła w takiej formie, jest moim zdaniem ogromnym osiągnięciem, bo niestety mamy w naszej aktualnej historii, a może w aktualnym dyskursie historycznym spojrzenie, w którym niestety gloryfikujemy trochę sytuację, w której bardzo chcemy być ci najlepsi, ci najwspanialsi, najbardziej pokrzywdzeni. W historii tak nie ma. W historii jest bardzo dużo odcieni szarości, jest bardzo dużo wstydliwych kwestii z przeszłości. Są także te chwalebne, ale nie możemy z siebie robić wielkiego, wspaniałego supermocarstwa, które przeżyło ogromne katusze, owszem, ale które było bez skaz. Niestety tych skaz trochę jest. I jeżeli chcemy tworzyć nową, dobrą historię, no to niestety musimy się z nimi uporać. I wydaje mi się, że Płuczki są jedną z tych książek, które wyszły w ostatnich latach, które uczą pokory, uczą współczucia, uczą tego, że my jeszcze wiele o przeszłości nie wiemy, że, że jest jeszcze bardzo dużo tajemnic, niepewności, jeszcze wiele rzeczy skrytych w cień, o których nie chcemy wiedzieć, a powinniśmy się dowiedzieć. I jakkolwiek teraz w mediach nie tylko no, no są forsowane bardziej takie mm, pozytywne kwestie i, i ta historia mniej chwalebna odchodzi w kąt, to wróci. To, to nie jest tak, że, że historia zapomina, że, że łatwo da się to zamazać, że da się to zamieść pod dywan. Nie, to wróci. To wróci. Ktoś to znajdzie, ktoś się do tego dokopie, ktoś znowu sobie o tym przypomni. No i dla mnie Płuczki to jest bolesna lekcja na temat człowieczeństwa, na temat tego, do czego jesteśmy zdolni, żeby sobie w dużej mierze ułatwić życie, jak bardzo jesteśmy w stanie odczłowieczyć drugą osobę i, i włożyć ją w jakąś taką wygodną ramkę, dzięki której będziemy ją mogli jeszcze wykorzystać, będziemy mogli ją okraść, będziemy mogli pozbawić godności, chociaż wydawałoby się to w pewien sposób absolutnie niemożliwe. A jednak mówię, gdyby to byli wasi bliscy, gdyby to byli ludzie, których kochaliście, Wasi krewni, wasi rodzice, wasi dziadkowie, bracia, siostry, bylibyście w stanie coś takiego robić? Nawet gdyby głód często zaglądał wam w oczy? No nie wiem. Oczywiście możecie powiedzieć, że to się łatwo mówi, że ja nie byłem nigdy w takiej sytuacji. I owszem, pod tym względem to jest racja. Ja mogę się zgodzić z taką, z taką argumentacją, ale muszę przyznać, że to, jak wypowiadają się te osoby, to jak wiele w sobie mają ignorancji, jak bardzo to bagatelizują, jak bardzo łatwo to usprawiedliwiają, jak potrafią jednym słowem wymazać człowieka, wymazać przeszłość, wymazać czyny, których się człowiek powinien wstydzić. No to jest dla mnie niesamowite i to jest dla mnie druzgocące i, i bardzo bolesne. I cieszę się, że ta książka powstała, cieszę się, że miałem okazję ją przeczytać, chociaż nie była to łatwa lektura. I ona trochę we mnie uderzyła z opóźnionym zapłonem, troszeczkę ją sobie e, może wypierałem w pewien sposób, bo to, to nie jest wiedza, którą człowiek chce posiąść, ale posiąść jak najbardziej powinien i, i to jest trudne. I to nie jest łatwe, ale jeśli chcemy tworzyć przyszłość, to przeszłość musi być poukładana, niestety. I Płuczki boleśnie o tym uświadamiają. I moim zdaniem Płuczki są lekcją pokory zrobioną naprawdę w punkt, z dużym szacunkiem, w ciszy, bez żadnego, nie wiem, epatowania zbędnymi emocjami. Tu wszystko jest w tych wypowiedziach, tu wszystko jest w tym, co przedstawia nam autor i robi to z dużym wyczuciem, z dużą, z dużym spokojem wbrew pozorom i taką świadomością, że to czytelnik musi się z tymi rzeczami zderzyć i, i że nie trzeba tutaj niczego nie dokładać, nie trzeba dokładać własnej autorskiej percepcji i perspektywy. Te same fakty i te same rozmowy, one, one uderzają tak jak trzeba i nie potrzeba im niczego więcej. I powiem Wam, to jest taka książka, której ja nie chcę oceniać. Nie chcę oceniać, nie czułbym się dobrze z tą oceną. Moim zdaniem to jest książka, którą trzeba przeczytać. To nie będzie łatwa lektura, będzie bolesna, będzie tworzyła Wam bardzo, bardzo trudny obraz do zaakceptowania, ale no cóż, trudno. Czasami tak trzeba. Trzeba się zderzyć z tym, co było, uderzyć się w piersi i powiedzieć, no to także część naszej historii. I, i bywaliśmy wspaniałymi ludźmi, bywaliśmy ludźmi niezłomnymi, ale byliśmy też okrutni. Byliśmy bezwzględni i, i musimy o tym pamiętać. Nikt nie jest kryształowy, wszyscy popełniamy błędy, zbrodnie, nie tylko i, i tak to niestety funkcjonuje i działa w naszej rzeczywistości. Wiem, że ta recenzja może być dość powtarzalna, nie wiem. Ja chyba nie do końca umiem się jeszcze uporać z tą treścią. To, że, że, że to nagrałem, to już jest moim zdaniem dość duży sukces.
Nie wiem, czy Płuczki wygrają Nike, ale to, że są w finale, to też nie jest przypadek. Myślę, że autor na to zasłużył i, i bardzo podziwiam jego pracę i ogromny szacunek i Was będę zachęcał, żeby tą książkę przeczytać. Mam nadzieję, że nawet jeżeli taka, taka, taka forma tej recenzji Wam się nie podobała, to, to i tak niektórzy po prostu sięgną z czystej ciekawości po te płuczki i kto wie, może, może troszkę przejrzą na oczy, może się troszkę zastanowią nad tym, co się dzieje teraz w otaczającej rzeczywistości, jak, jak łatwo do pewnych konkluzji dochodzimy i przemyśleń. No niestety droga, droga na skróty jest, jest łatwiejsza, ale przyjdzie taki czas, że się niestety, niestety, stety, stety się zemści. No dobrze, dłużej nie będę Was zanudzał. Płuczki polecam z całego bolesnego po, po lekturze serca. Mam nadzieję, że mimo wszystko ta recenzja przypadła Wam do gustu. Jeżeli tak, no to zostawcie jakiś znak, może jakiś komentarz, czy, czy cokolwiek. No i zapraszam Was na, na Instagrama, link w opisie jak zawsze i, i dobrze. I to by było na tyle. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.